Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing i dzisiaj następne źrebaczki i pobawimy się generatorem, bo dawno się nie bawiliśmy generatorem, a nie mam trochę pomysłu już na te źrebaki, powiem Wam tyle. Więc wchodzimy sobie w stajnię. Mam na ten moment 6 klaczy. Mamy wziąć sobie klacz numer 4. Hybrydka i teraz ogier. Też numer 4. O, nawet Anglik. I to nawet piątka. Wow. Bardzo fajnie, podoba mi się. Jeśli to słyszeliście, to Was bardzo przepraszam, ale mój tablet dopiero obudził się do życia, bo po prostu do filmów z generatorem <laughs> potrzebuję dwóch urządzeń. Plus oczywiście komputer do nagrywania, nie? Okej. Klacz teraz numer 3. Okej. I ogierek. Też trójka? Dobra. Arab. Ale piątka. Ale piątka. No co innego. I teraz lecimy sobie klacz numer 1. No to ona akurat. I ogierek numer 2. I to jest Anglik, czwóreczka. Okej. No to jest za 70 tysięcy, to możemy sobie skipnąć i zrobimy sobie taki filmik, wiecie, troszkę sobie poskipujemy. Ej, ładne. Klaczka. Bardzo ładna. Jejku, przecież ja to wyciszyłam. Przepraszam was. <laughs> Skip. Okej. Może być takie imię. Uuu, to jest takie ciemne. Czy to jest kare? Czy to jest kare? Nie? Może? <clears throat> Nie. To jest ten Rich Brown, bardzo ładny. Frosty Pinto. Dobra, i teraz mała zmiana planów, bo klaczy mamy 7. Tak, klaczy mamy 7. Okej. No to generujemy sobie klacz. O, siódemka. I teraz klacz numer 7 to będzie tragedia. I ogierek numer 5, czyli jakiś mój ogier. O, cirkus. Okej.
Zobaczymy. Poczekamy jeszcze te 5 sekund, może troszkę mniej się pokaże. O, no i proszę bardzo, jak ładnie. I patrzymy tutaj. Ej, kurde, A plus. Ogierek. Ej, ładny. Zobaczymy, jak będzie wyglądał, jak dorośnie. Nie wiem, co oznacza to pierwsze słowo, ale wojownik może być. Mam nadzieję, <laughs> że nie wyszło tam nic głupiego. Okej. Jakby nie mam zastrzeżeń, naprawdę. Bardzo ładny ogierek. I że korzystaliśmy z mojego ogiera, to możemy go sobie nawet tutaj dać teraz. Czy ja mam jeszcze wolną stajnię jedną? Tak, tylko jedną, tylko jedną. Okej, i sobie breedujemy. Klacz numer 2. Nie wiem, czy nie jest zajęta. Nie. I ogierek jedynka. Tak, to jest sele. Sele trójka. No fajnie, fajnie. Nie, super. Ta 76, o, ta 50, o, 30. Może być. Kurde, jaki fajny ten. To jest Arab? To jest chyba Arabek. Ale fajna maść, ciekawa. Naprawdę. Szczerze, to ten koń trochę wygląda jakby trochę spleśniał. <laughs> Takie moje pierwsze skojarzenie, wiecie? Zaraz zobaczymy, czy będzie ładny. A nie, to nie jest ten. To jest Anglik. Ej, ale ładny. Co ja teraz zrobić? Ale jaką on ma ładną... On wygląda jak Mustang z Dzikiej Doliny. Okej, będzie dawał czarne konik. Ej, mega ładny. A ty? Nie, to ja chcę tego na ogiera. To ja chcę tego. A ty, mój drogi, ty, tak ty, idź sobie na pastwisko. Wiesz, ja... No, tak. Ja później na tym pastwisku robię sobie porządek, więc te konie mi nie zalegają. Ale wiecie, no jednak łatwiej jest takiego konia od razu wyrzucić na pastwisko i później ewentualnie go sprzedać po takim dłuższym namyśle, niż od razu sprzedać i później żałować, nie? Okej, klacz numer 1. To ta, tak? I ogierek numer... Alo, generuj! 4. Anglik. No, znowu ten sam.
Okej, który to jest najtańszy? Za 30. Za 30 to już można sobie skipnąć. Okej, klaczka piątka. D, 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 C, D, C. Tak, super, super. Skip. Okej. I to B. Aha, takie coś. To ja mam takie coś już. Prawda? Ja mam chyba coś takiego. Zobaczymy, co będzie dawała. Nic. A ja nie mam przypadkiem gdzieś tutaj takiego jasnego. To pewnie na pastwisku mam, wiecie? Pewnie mam na pastwisku. Okej, to ja ją sobie wywalę. No, piąteczka. No, nic nie daje tam. Okej, i jedziemy z następnym. Klacz numer 6. Oj, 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 oj. Czyli pani Matrix. I ogierek numer 3. O, też Arab wyszedł. Spoko, spoko. Jak najbardziej. Za 30 jest. No to weźmiemy tą. O matko boska. Sele. Czwórka. Skąd się te maści biorą? Skąd to wychodzi? Cargo. Okej. <clears throat> Jaki ładny. Boże, a nie mógłby być ten koń klaczą? <gasps> No super jest. No niestety, moi drodzy, wiecie co? Zepsuł mi się program do nagrywania. I mi się nie nagrało. Nagrało mi się tylko do tego momentu, gdzie wychodzi on. I dalej już nie jest nic pokazane. I jeszcze urodziła się taka Arabka. Jeszcze mam konie na pastwisku. Empty to nie. Na przykład ona. Nie wiem, czy wam ją pokazywałam. On już był, to był. Boże, a ten to kto? <laughs> Smoki. Okej, to wszyscy. No to wszystkich chyba znacie. Jest jeden źrebaczek nowy i sobie właśnie zobaczymy. Już go zostawiłam, jak się skapłam, że przestało się nagrywać. Tam było jeszcze dobre prawie 10 minut filmu i to przestało się nagrywać. Ale mega ładny jest ten koń. Cudny. King Plot Pinto. Gdzieś to już widziałam. Ale on jest śliczny i ja go zostawiam. Nieważne, że to jest trójka. Najwyżej będzie sobie jadł trawkę na pastwisku. Nieważne. Zobaczcie, ile pieniędzy straciłam. Widzicie to? To teraz pojedziemy sobie cross. I pojedziemy sobie ten najdroższy krosik. Nie wiem, czy to jest w tej lucernie, czy gdzie. Cross. Chyba w tej lucernie. Za 110. Tak. Tak. I pojedziemy sobie krosik za 110. No, na cyrkus. On to fajny jest. Dobra, dobra, dobra. I lecimy. Jeden, go. Jedź cirkusek. Zium, pierwsza przeszkódka. To teraz muszę zarabiać, moi drodzy, po tych wszystkich źrebakach. Źrebaki wykończyły mój portfel doszczętnie. O. Tutaj. Tutaj mamy piękny szereg. Mam nadzieję, że to skoczy. On nie skoczy, no kto jak nie on. Gdzie ta przeszkoda? A, tutaj. To spoko. Tak, to spoko. Prawda, dawno, bardzo dawno nie jechałam crossu i w sumie to nie pamiętam, jak się tu jeździ. Aha, tam dopiero ja mam tu taki slalom, takiego węża zrobić. Okej. Gdzie ta przeszkoda? A, tu taka malutka. Boże, bo mi się czas kończy. 1, 2, 3, 4. Zdążymy. Zdążymy, jeszcze mamy parę sekund zapasu. No i patrzcie. I już mamy, proszę bardzo, 110 tysięcy. Tak, 110 tysięcy. Jeszcze sobie zbierzemy tutaj moją wypłatę. To prawda 20 tysięcy, no ale okej.
Dobra, a więc tak, moi drodzy, mamy źrebaczki piękne. Proszę bardzo, taka klacz, ogierek, sele ogierek. Moim zdaniem jest cudny. Arabska klaczka i ogierek Anglik. Przepiękny. I jeszcze to jedna skarpeteczka, jejku. No cudny jest. Na pewno u mnie zostanie. Dobra, a więc tak. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!